Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Na podstawie bilansu elektronowego uzupełnij współczynniki stechiometryczne w podanych równaniach reakcji dysproporcjonowania. Ok, zaczniemy sobie przede wszystkim od tego, że tu mamy tlenek azotu 4. Woda, no to mam nadzieję, że już wiecie. Tutaj mamy kwas azotowy 5, zatem mamy 1, 5 i tutaj minus 2, a to jest kwas azotowy 3, czyli mamy 1, 3, minus 2. Zatem będziemy mieć tak, z N-ki, która tutaj jest, która jest czwórką, zrobiła nam się N-ką na piątce. Czyli musimy tutaj z tej strony dodać jeden elektron, bo 5 dodać minus 1 to 4. I teraz tutaj NK z czwórki stała nam się N-ką na trójce. To teraz z tej strony musimy dodać jeden elektron, ponieważ 4 dodać 1 to 3. Zwróćcie uwagę, że z tej strony mamy dwie N-ki. To ważne, ponieważ jak mamy teraz tutaj wprowadzić współczynniki stechiometryczne, no to będziemy mieć tak. 2, NO2, H2O. I to w sumie tyle. Najważniejsze było zauważyć, że z tej strony mamy dwa azoty. To teraz podpunkt B. Tutaj mamy kwas azotowy 3, kwas azotowy 5. Tutaj mamy tlenek azotu 2, no i woda. Czyli teraz tu z N-ki na trójce zrobiła nam się N-ka na piątce. Zatem to z tej strony musimy dodać dwa elektrony. Tak? Bo 5 plus minus 2 to 3. I teraz tutaj z trójki dodać jeden elektron, bo 3 dodać minus 1 to 2.
Tutaj nie musieliśmy wymnażać, bo z tej strony jest jeden elektron, tutaj też. Natomiast tutaj są dwa elektrony, więc tu wymnażamy razy 2 i o tym pamiętamy. Albo możecie sobie napisać, też nie ma żadnego problemu. Z tej strony będziemy mieć, dobra, ja Wam to napiszę, żeby nie było żadnych niedomówień. Dobra. Czyli z tej strony mamy teraz 3 azoty, czyli mamy 3 HNO2. Dalej. Tam, gdzie mamy azot na piątce, nie mamy tutaj żadnego współczynnika, więc przepisujemy. Tam, gdzie mamy azot na dwójce, mamy tutaj 2, czyli będzie 2NO. No wody tutaj w ogóle nie mamy uwzględnionej, ale z tej strony mamy 3, tu jest 1 plus 2, no to też 3. Czyli wszystko nam się tutaj zgadza. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.